Nikt nie ucieknie z pętli. Nie na mojej warcie. Zbieram najsłynniejszych łowców z wszystkich światów, zaczynając od najlepszych. Sporo kosztowało, żeby przekonać Mando, ale tak każe obyczaj. Nasz plan? Czysty chaos. A nikt nie zajmie się tym lepiej niż oni. Zmora, najlepszy gladiator świata. Koleś jeszcze nigdy nie przegrał. Ciacho, upieczony w foremce wściekłości. I Maeve, ot zmiennokształtna barbarzyńska wojowniczka. Na wyspie będą wyrównywać rachunki i zbierać nagrody, a w międzyczasie przygotujemy się do kolejnego etapu. A to dopiero początek. To na co czekasz? Dołącz do łowów.